Czuć się bezpiecznie? No, na pewno przestrzegać regulaminu, stosować się do poleceń ratownika, nie pić przede wszystkim, uważać na słońce, zakładać jakąś czapkę, smarować się jakimś olejkiem do opalania. Na pewno nie należy spożywać alkoholu przed wejściem do wody. Należy ostrożnie patrzeć, czy jest coś pod nogami, jakieś ostre kamienie. Powoli ochlapać się wodą najlepiej. Znowu ochładzać ciało, żeby nie doszło do szoku termicznego. No i wchodzimy powoli do wody. Możemy zacząć pływać. Nie wolno skakać na głowę, ponieważ może dojść do uszkodzenia odcinka szyjnego kręgosłupa. Można się pokaleczyć. No nie jest to bezpieczne w każdym bądź razie, dlatego z kąpieliska staramy się uniknąć takich przypadków.
Podstawa to bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o Sławskie Centrum Kultury i Wypoczynku. Mówimy o plaży, mówimy o jeziorze i w związku z tym zatrudniliśmy na ten sezon 4 woprowców wykwalifikowanych, w tym 2 ratowników medycznych. Plaża jest chroniona przez firmę ochroniarską. Obowiązuje całkowity zakaz spożywania alkoholu. Niestety pojawiają się takie sytuacje, że alkohol jest wnoszony. No, staramy się to w błyskawiczny sposób weryfikować. Cały czas jest w kontakcie z nami Straż Miejska, policja oraz firma ochroniarska, która natychmiast interweniuje, jeżeli ten alkohol pojawia się na molo czy też na plaży.